Dmuchaniec na basenie? Tylko w Dębicy. Jeszcze tylko 4 dni, żeby zmierzyć się z torem przeszkód na wodzie. 20-metrowy AQUATRACK czeka na małych śmiałków na obiektach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Przyjdź i przekonaj się, że na basenie można się świetnie bawić.
W tamtym roku też było fajnie, bo byłyśmy też z zimowiskiem. W tym roku też jest bardzo fajnie. Wejście na to jest trudne. Nie da rady. To się tak ślizga. Wszystkie <laughs> poleciałyśmy w dół.
Jest taki bardziej, trzeba być bardziej taki zwinnym do góry, żeby wejść po tą górkę. Tutaj bardziej tak trzeba się postarać, żeby wejść, niż tylko pływać, pływać i nic więcej.
Jest tor przeszkód, można się bać, że się spadnie i w ogóle.
Bardzo fajnie, ślisko i fajnie, bardzo fajnie.
Tutaj mamy prawie 20 metrów toru przeszkód. Mamy w tym roku taki high roller, to jest wysoka zjeżdżalnia. Wymaga trochę sprawności, żeby przebiec ten tor przeszkód i to jest cała też ta frajda. Dzieciaki nie tylko pływają tutaj na basenie, ale mają możliwość również zmierzyć się z takim torem przeszkód, troszeczkę wymagającym koordynacji ruchowej i to jest właśnie fajne. Taka odskocznia od zwykłego pływania, od zwykłej zabawy w wodzie, jeszcze można się doskonale pobawić. Jest to bezpieczna zabawa, posiada oczywiście tor przeszkód wszelkie możliwe certyfikaty. Także my jako opiekunowie tutaj tego obiektu zwiększamy trochę ilość ratowników naszych właśnie ze względu na ten tor przeszkód, żeby dzieci i rodzice ich czuli się bezpiecznie podczas korzystania z tej atrakcji.
Wodny tor przeszkód to jedna z atrakcji Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji na tegoroczne ferie. Do dyspozycji pozostaje również basen olimpijski, strefa rekreacyjna i oczywiście zjeżdżalnia. W czasie przerwy od szkoły uczniowie mogą korzystać z obiektów w promocyjnych cenach. Od rana do godziny 14 bilet wstępu na 70 minut kosztuje 4 zł, a na 130 minut 7 zł. Zapraszamy!